Dziateczki, dziateczki, pospieszcie się wraz do żłóbka w stajence w godowy ten czas. Tam leży dzieciątko, przypatrzcie mu się, to wam ku radości Bóg Ojciec je śle. Spojrzyjcie w stajenkę, owieczki tam śpią i jasne skrzydlate aniołki się lśnią. Kto leży w pieluszkach czyściutkich, o któż dzieciątko niebieskie piękniejsze od róż. Posłaniem mu siano pachnące i źgła, lecz uśmiech anielski na ustach swych ma. Pokornie pasterze kolana swe gną, a w górze anielskie śpiewania wciąż brzmią. Przyjmijcie pokornie radosną tę wieść i wasze rączęta powinny się spleść, i wasza wieść winna do nieba się wzbić, i wraz z aniołami ochoczo go czcić. Cóż od nas maleńkich, cóż przyjąłbyś rad? Najmilsześ ty dziecię, najlepszy nasz brat. Ofiarę serduszek składamy ci swych, ty oczyść je poświęć od mocy broń złych.